Witam serdecznie i zachęcam do zapoznania się z najnowszym numerem Tygodnika Katolickiego Niedziela z datą dwudziestego drugiego lipca dwa tysiące dwunastego roku. Jest to numer trzydziesty, który już od zdjęcia na okładce wprowadza nas w temat starości i troski o ludzi w podeszłym wieku. Gdy już musimy podjąć arcytrudną decyzję o oddaniu bliskiej osoby do domu opieki, koniecznie trzeba dokładnie sprawdzić, gdzie trafi, pisze w dodatku nie tylko dla seniora Katarzyna Wojnarowska. Dwudziesta pielgrzymka rodziny Radia Maryja na Jasną Górę miała miejsce w czasie ostatniej batalii o media katolickie, o wolność słowa w Polsce, gdy napór zła przelewającego się przez środki masowego przekazu stał się wyjątkowo intensywny i dla nas uciążliwy. Biskup kielecki Kazimierz Ryczan, przemawiając podczas pielgrzymki ze szczytu Jasnogórskiego, zwrócił się z apelem do prezydenta Bronisława Komorowskiego, by posłuchał wielkiej części narodu i pomógł milionom zwolenników Radia Maryja w staraniach o przyznanie miejsca dla telewizji Trwam na cyfrowym multipleksie. Relacje z pielgrzymki rodziny Radia Maryja prezentuje Lidia Dudkiewicz w artykule Co nas nie zabije, to nas wzmocni. Swoją refleksję na temat tej pielgrzymki publikuje ksiądz Ireneusz Skubiś w felietonie Ataki na pielgrzymkę rodziny Radia Maryja. Najnowszy numer Niedzieli zwraca szczególną uwagę na niebezpieczne zjawisko społeczne, jakim jest sponsoring, który stanowi współczesną odmianę prostytucji. Sponsoring, modny szczególnie wśród studentek, neguje zasady moralne i ukierunkowany jest na duże pieniądze i łatwe życie. Nad tym problemem pochyla się Iwona Galińska w artykule zatytułowanym Ukryta prostytucja. Dziewięciolatka, która zmieniła świat, to tytuł artykułu Marka Pawła Tomaszewskiego o amerykańskiej dziewczynce, która poprosiła, aby zamiast prezentów na jej urodziny każdy, kogo zna, złożył mały datek na rzecz ludzi nie mających dostępu do świeżej wody. Celem dziewczynki było uzbierać trzysta dolarów do dnia swoich urodzin. Niestety dziewczynka zginęła w wypadku samochodowym w miesiąc po swoich urodzinach, a na jej konto wpłynęło ostatecznie ponad jeden milion i dwieście tysięcy dolarów, co pozwoliło zaopatrzyć wodę pięćdziesiąt tysięcy Etiopczyków. W New York Times napisano, ta mała dziewczynka była mądrzejsza niż cały Kongres Stanów Zjednoczonych i Wall Street razem wzięci. Ponadto w najnowszym numerze Niedzieli znajdziemy apel Polskiej Federacji Ruchów Obrony Życia przeciw podpisywaniu niebezpiecznej Konwencji Rady Europy w sprawie zapobiegania i zwalczania przemocy wobec kobiet oraz list otwarty Forum Kobiet Polskich do premiera Rzeczypospolitej Polskiej dotyczący tej konwencji. To tylko niektóre wybrane artykuły z najnowszego numeru Niedzieli. Zachęcam do zakupu naszego tygodnika, który jest dostępny we wszystkich parafiach i kioskach na terenie kraju. Można również zaprenumerować Niedzielę w wersji elektronicznej. Szczegóły znajdziemy na stronie w w w kropka niedziela kropka p l. Dziękuję za uwagę.